Mój koń jak prawdziwa dama codziennie wieczorem pije sobie herbatki. A tak naprawdę są to zioła na oddychanie, które zalewam gorącą wodą i oczywiście studzę, albo mieszam z chłodniejszą, tak żeby była, jak ja to mówię, akuratna. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak wygląda czajusiderka, skoro już ma ją. To nie do końca jest czajusiderka, tylko nasza po prostu, konie różne ją używają. Jest to taki kucyk i mi się wydaje zawsze, jak ją zakładam, że ten kucyk ma zęby żółte na boki. A tak naprawdę są to te kwadraciki, które chyba złapał w pyszczek. Wracając do czajusi. Dlaczego daję jej taką mieszankę ziołową codziennie? Czajusia w tym roku miała dość dużo problemów oddechowych, raz była nawet na antybiotyku, bo była chora, albo nawet dwa razy. I ponieważ nie lubię faszerować koni takimi rzeczami, to staram się ziołowo wspierać odporność koni. I oprócz tego dostaję jeszcze parę rzeczy na odporność. Później Wam powiem, co to jest dokładnie. Ale generalnie bardzo lubi je pić, a jak koń coś lubi, to znaczy, że tego potrzebuje zazwyczaj. Oczywiście nie mówię tutaj o y, słodkich rzeczach, tylko o ziołach. Teraz Wam pokażę, jaka jest to mieszanka ziołowa, którą tutaj używam. Nie wszystkie zioła nadają się dla każdego konia. W następnych odcinkach spróbuję Wam przybliżyć, jak działają zioła. Do zobaczenia!